Szczęść Boże! Dzisiaj dwie ważne rocznice historyczne, o których muszę napomknąć. Pierwsza rocznica w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku została zamordowana cała rodzina carska, rosyjska, królewska z dynastii Romanowów. Przez kogo? Przez komunistów, przez bolszewików. Wcześniej przygotowali się już do tego, wszelka pamięć o Rosji królewskiej, carskiej miała zniknąć. Objawy tego potem mieliśmy już w przyszłości, czy druga wojna, powstawanie, rozchodzenie się komunizmu, bolszewizmu po całej Europie i świecie. Nie wiemy, jaka byłaby Europa, gdyby rządził dalej carat w Rosji. Moje przekonanie jest takie, że Rosja byłaby o wiele lepszym, o wiele e, dostatniejszym, e, dialog, bardziej dialogowym państwem. Wymordowanie całej carskiej rodziny było zupełnie nieadekwatne. Oczywiście car Mikołaj drugi możemy go kojarzyć z trzech głównych wydarzeń. Najbardziej znane pierwsza wojna światowa, drugie w kolejności wojna Rosji z Japonią i właściwie przegrana Rosji za jego kadencji. I właściwie trzecie wydarzenie, tak zwana Krwawa Niedziela, tysiąc dziewięćset piąty rok, kiedy w Rosji miały miejsce rozruchy, demonstracje przeciwko zbyt dużym nakładanym podatkom, ciemiężeniu ludności różnych ludów rosyjskich i car kazał do tych ludzi otworzyć broń, nie chciał z nimi dialogować, potem trochę zmienił zdanie. Druga rocznica, druga rocznica to jest rozstrzelanie kolejnej postaci przeciwnej komunistom w Serbii w, no, w siedemnastego lipca przez komunistów Józefa Broz Tity został rozstrzelany Draża Michajlowicz. Ogromnie ważna postać bohaterska, dopiero mniej więcej w dwa tysiące szóstym roku przywrócono mu honorowe tytuły i gdzieś w tej historiografii serbskiej został z powrotem odnaleziony, odkryty. Draża Michajlowicz walczył podczas drugiej wojny o wolną Jugosławię, gdzie nie panowałby ideologia komunistyczna czy nazistowska. Walczył jako przywódca czetników, czyli czetnik po serbsku oddział, walczył przeciwko Niemcom, częściowo komunistom i sprawował władzę również na emigracji w Londynie. Tutaj miał opiekę Anglii i Ameryki. Także bardzo ważna postać dla Serbów. Jeżdżąc po Serbii spotkałem mnóstwo koszulek z jego podobizną. Można powiedzieć, że taki trochę legalny, demokratyczny król, żołnierz wyklęty, walczący w ramach serbskiej dynastii Karadziordziewiczów. Także bardzo ważna data dzisiaj, gdzie komuniści mordują przywódcę Rosji.
Carskiej Rosji, czyli w Rosji zapanowuje od teraz już całkowity tysiąc dziewięćset siedemnasty rok, rewolucja bolszewicka, komunizm w Rosji przejmuje kompletną władzę. No i następnie podczas drugiej wojny komuniści, również komuniści, mordują wielkiego orędownika monarchii, monarchii takiej powiedzmy quasi-republikańskiej w Serbii.